Mów mi Adek prezentuje.
Cześć, witajcie, z tej strony Adrian z kanału Mów mi Adek. Jesteśmy standardowo w firmie handlowej Agropol Zakrzewo, a przede mną takie piękne Zetory Proxima, C L sto dziesięć, dziewięćdziesiąt i setka. Czyli można powiedzieć wszystkie, prawie wszystkie możliwe Zetory z serii C L przyjechały właśnie do firmy handlowej Agropol Zakrzewo. Bardzo mnie to cieszy. W końcu troszeczkę więcej ciągników będzie na placu Agropolu. Chociaż za chwilę, pewnie w przeciągu dwóch najbliższych tygodni, wyjadą kolejne Zetory w serii Rolnik wybrał Zetora. Także moi drodzy, no, ciągniki Zetor się sprzedają. Już właśnie są sprowadzane z lawety. Dzisiaj krótko, zwięźlej na temat. Pewnie będą szumy, bo dzisiaj strasznie wieje. Dzisiaj dokładnie mamy czwartek, dwudziestego pierwszego października. Jakby ktoś był ciekawy, jaki mamy dzień, w jaki dzień kręcę e, kolejny odcinek Pora na Zetora. I właściwie to jest spontaniczny odcinek, bo wyszedłem e, sobie ze sklepu e, pootwierać paczki. Patrzę, nasz kierowca Radek wjechał e, z załadowaną lawetą z Zetorami, no to coś by wypadało nakręcić jakiś krótki e, odcinek z placu z Zetorami, prawda? Czekam nie, niecierpliwie za kolejnymi e, wyjazdami właściwie Zetorów, żeby troszeczkę było więcej odcinków z serii Rolnik wybrał Zetora. Mam nadzieję, że nie przegapię e, ciągników, jak będą wyjeżdżać. Dokładnie nie wiem, czy te ciągniki, co teraz przyjechały, są pod e, klientów, ale jeżeli e, jeszcze nie są, to mam nadzieję, że po tym odcinku będą, że ktoś z Was właśnie na te ciągniki się skusi. Ciągniki jak zawsze e, dostępne od ręki. No, jeszcze jeden ciągnik zostanie e, zdjęty z lawety. Największy, znaczy największy, najmocniejszy. Proxima sto dziesięć. No i można byłoby powiedzieć, że jest po odcinku. No wiatrzysko jest okropne. Nie wiem, jak mnie będzie słychać, pewnie będą ogromne szumy, ale no co zrobić? Czasem bywa i tak.
Zetorek. Elegancko. Ciekawe, kiedy następne ciągniki McCormick yy, dojadą do firmy Agropol. Jak wiecie, na placu mamy w tym momencie X sześć trzydzieści pięć i X cztery zero osiemdziesiąt z nowej serii X cztery Stage pięć z silnikiem Cholera. Także, moi drodzy, wiecie, co mamy na placu. Za ile nie wiecie, więc trzeba zadzwonić pod podane numery telefonu. No i dowiedzieć się, jaka cena, jakie wyposażenie, no to dowiecie się standardowo z moich filmów. No pogoda to mnie dzisiaj urządziła zajebiście. Raz wieje, raz nie wieje. Jechałem dzisiaj z dostawą w jedną stronę normalnie, z powrotem nałamanych gałęzi po drodze. Masakra jakaś po prostu. Po prostu jakaś masakra. Dosłownie, kurczę, droga z przeszkodami była. Dobra, no co tu więcej mówić. Trzy Zetory przyjechały, Proxima C L K, opony Petlas w każdej, skrzynia dwanaście na dwanaście mechaniczna, ciągnik prosty, jak ja to mówię, nieskomplikowany, idealny dla osób mało wymagających. Pozdrawiam Was, ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się i do następnego odcinka.